Wymiana oleju w skrzyni biegów. Taki model 3-litrowy, 180 koni. Tak, śruby do spuszczania i do nalewania oleju. To od spodu lepiej. Myślałem, że lepiej filtr ściągnąć, ale chyba nie ma potrzeby. Zaraz wam pokażę, w którym miejscu. Tu jest pod skrzynią biegów, równo tak pod półosią. Ciężko ten korek dopatrzyć. O, jest on dokładnie tutaj. To jest na imbus chyba ósemkę. Tak. Czyli równo pod półosią. Dobra, a nalewać olej. Można tutaj się jakoś dostać. O, to jest pod tym akurat czujnikiem. I w tym miejscu dokładnie. O, to może będzie widać teraz lepiej. Tu wygląda korek lewy górny. Klucz ósemka, imbus. Tam, gdzie już odkręciłem korek, znalazłem z takiego węża ogrodowego kawałeczek. Stąd będzie bardzo ciężko widać, bo to od spodu wtykałem go. Nawlekłem lejkiem. I zaraz do spuszczenia. Tak butelkę wyciąłem 5 litrów, a tam ze 3 wchodzi, może 3,5. Mam nadzieję, że się nie przeleje. Będę widział w czystym, jaki jest w stanie olej w tej skrzyni, bo nawet nie wiem, jaki ma tam przebieg. Już popuściłem wcześniej korek. W miarę fajny widzę olej jest. Jakieś opiłki chyba są. No. Jakieś kawałki metalu. To jest magnes, ale na pewno kawałki metalu są, coś się wycierało. No, nawet widać. Na czarno, nie wiem, czy byście widzieli. Teraz to jakąś kartkę wezmę papier, to byście widzieli. O. Ja to pod palcami czuję kawałki, o. Jakieś opiłki drobne. O, tu widać dokładnie w tym miejscu. Drobne opiłki metalu. O, tu widać. No, wymienimy. Będzie fajniej chodziła. Trochę ciężko skrzynia chodziła. Takimi lekko oporami. Zalejmy Motula. Ale tu musi być ten GL5 do tej 180-konnego silnika, tak? Dobrze mówię? Jakiś tam GL z oznaczeniem, symbolem GL5 75 chyba W90.
Teraz dokładnie widać. No, kawałeczki. O. Skrzynia tak na jedynce, dwójce trochę tak haczyła jakby leciutko. O, tu nawet widać kawałeczki. Takie dosyć spore. Nie wiem, ile ten olej miał, bo niedawno ten samochód zaczęliśmy robić. Tak? Ale zalejemy trochę więcej. Tutaj tu wchodzi 3 litry. No, mam tak w planie wlać 4. Jak coś, to najwyżej trochę upuścimy. No, olej jest. Dobra, teraz wyczyścimy, bo to jest magnes. W tym jest koreczku. I on nawet tutaj jeszcze tu są piłki złapane. No i dokręcone. Zobaczcie kolor tego oleju. Tak jak on wygląda. Jak tu przez tył. Zobaczcie, jaki to jest czyściutki. No ten olej w skrzyni nie powinien być aż taki bardzo czarny, bo tam nie ma ani jakiejś temperatury, ani nic. <clears throat> No pewnie wiadomo, występuje tarcie i cięższa praca silnika, temperatura jakaś, ale nie ma spalania tak w silnikowym. Ale zobaczcie, jak wygląda ten olej tutaj. No zobaczcie, jakie. Może nie jest tak, jak się patrzyło w porównaniu ten a ten. Nie jest taki najgorszy, ale już czas jego świetności minął. Idzie trzecia buteleczka. Powolutku se ścieka. Wąż taki ogrodowy, bo nie miałem innego, to się odcięło. Najważniejsze, żeby tam do silnika przynajmniej tam z 2 cm go wsadzić, żeby nie wypadł. 2-3 cm tam ten wąż siedzi. I bez problemu taka średnica węża ogrodowego tam wchodzi do wlewu. Powinno się tam wlać tyle oleju, że z tyłu jest taki koreczek Rewizyjny, czy stanu oleju, jego się popuszcza, odkręca się, tak, i wtedy wiadomo, ile tego oleju nalać. Tu fabrycznie prawdopodobnie 3 litry wchodzi, tak, ale tu chyba 3,5 litra zaleję. Lepiej zawsze troszeczkę więcej, nic się nie stanie pewnie przez uszczelniacze też nie. Jak się dowiadywałem, to niektórzy 4 litry wlewają, znajomi. I też jeżdżą. Lepiej troszeczkę więcej tego oleju. <laughs> No, nie wiem, czy tam będziecie widzieli. O tym wężyku, co mówiłem. Tu jest jakiś czujnik i tam pod czujnikiem. O, dokładnie, już więcej nie będzie widać chyba. Rurka wciśnięta od góry. Nie trzeba filtra odkręcać, bez problemu, rękami się namaca tu i między wężami, o. Tak, żebyście widzieli. Między tym wężem dolotowym powietrza, tak, a tym wodnym. Jest bez problemu wejście na rękę. O, nawet widać. O, tak fajnie widać. No i dobra. No po wymianie tego oleju już na sam koniec biegi bardzo lekko wchodzą. O, przedtem tu mi haczyła jedynka, dwójka, tak. Tak było bardzo ciężko, teraz nawet bez zapalonego silnika. No teraz o, praktycznie leciusieńko każdy bieg. Bardzo pozytywnie, tu mi wsteczny zawsze tak haczył. A teraz bardzo fajnie. Tak jest, że jednak w ogóle tak <clears throat> na marginesie bardzo, jak żeśmy zmierzyli, bardzo mało tego oleju było, bo ja wiem, może 2,5 litra, także troszeczkę brakowało. Ja tam jak na zdjęciu pokazałem, później dolałem jednak tego oleju, tak? Także 4 butelki wlałem, razem 4 litry. Czyli z taką dużą, dużą górką powinno być 3, no ale że te opiłki takie były na tym korku, wydaje mi się, że jak się dopytywałem, nie zaszkodzi i no zawsze, zawsze będzie lepiej, jak jest tego więcej oleju. Niektórzy nawet leją 4, 4,5 litra. No mówię, ja zalałem 4 litry, tak się wahałem, ale zalane 4 litry i nic się widzę nie dzieje. Bardzo fajnie chodzi. Zobaczę, jak to będzie działało później.